Głowy nisko. Gniazdo snajpera. Kryje rzekę.
Marlowe, jest twój. Zrób to po cichu.
To Rosjanie. Dokąd go zabierają?
Ta, Rosjanie. Dokąd tego nie wiem, ale się dowiem. Marlowe, zbliżymy się do nich. Weź snajperkę i zdejmij strażników. Wykorzystaj grzmot, zagłusz wystrzały.
Mogę powiedzieć, że żałuję, że sam na to nie wpadłem?
Ta. Ruszamy, panowie, palce na spustach. Dowiemy się, dokąd go zabrali.
Wróg na nabrzeżu. Poczekaj na grzmot i wtedy go zdejmij. Kiedy gotów strzel. Piękny strzał. Jazda, sierżancie.
Jesteśmy w ruchu.
Dwa cele na nabrzeżu. Odległość 7, 2. Wiatr 5 węzłów. Czekaj na grzmot. Kiedy gotów strzel. Ładny strzał. Jednostki zmienić pozycję.
Przyjąłem.
Cel na 12 godzinie. Czekaj na grzmot. Kiedy gotów strzel. O to chodzi. Dobra robota, brachu. Jeszcze dwóch w pobliżu oficerów. Zaczekaj, aż będzie czysto. Kiedy gotów strzel.
Mamy czego nam było trzeba. Dobra, czysto! Przegrupować się! W porządku, wreszcie do czegoś dochodzimy.
Tak się zastanawiam. Kto idzie wojować w kowbojskim kapeluszu?
A kowboje?
Kowboje nigdy nie brali udziału w żadnych wojnach.
Dallas Cowboys toczą wojnę w każdą niedzielę.
Może znajdźmy po prostu Aguirre'a, co?
Czekaj, czekaj. Drut naciągowy.
Cholera! Jakim cudem go zauważyłeś?
Mam wbudowany wykrywacz metali.
Dzięki, dzięki, Hux.
Słuchaj, nie wychowałem się w supermarkecie, cholerny gamonie.
Pułapka z flarą. Szykować się.
Strzelać dalej!
Czysto!
Wyglądacie chociaż tych cholernych pułapek.
Nie zatrzymywać się!
Tu jest jeden!
Teren zabezpieczony! Ruszajmy dalej!
¡Vamos! No dejaremos que levanten la cabeza mientras maniobras a la izquierda. ¡Adelante!
¡No puedo salir de aquí! ¡No hay dónde ponerme cubierto!
¡Lo perdí! ¿Alguien lo ve? ¡Tenemos un hombre herido!